Idziemy. Musiałem baterię podładować, bo prawie całkiem padła. Trochę chłodno. Te sonie i, i fafiki już przyszły szczekać. Nie mają co robić. Oczywiście, że nie mają. Ua! Tak. A chodź sprawdzimy tą lampkę. Czy znowu się rozładowała? Prawie. Kosztują. No stop, może jakieś myszy, nie myszy chodzą między kamieniami tam. I wzbudzają. Nie wiem. Ruszaj się, chodź, idziemy. A. Dzisiaj nie miałem plecaka w pracy, to nie mogli narkotyków znaleźć. Ale ewidentnie poczułem zapach sprzed jakichś dziesięciu lat. Dopału normalnie. Śmierdzącego strasznie. Dętką, kurwa. Takim rybim zapachem, jak macie yy, dętkę, jak nową kupujecie. Bo guma takim śmierdzi, takim chuj wie czym, wiecie? Nie wiem, jak to nazwać, ale taki yy, jak jedzenie dla rybek. Nie wiem, czego z rybami mi się to kojarzy. Jest taki dziwny zapach. No niespecjalnie przyjemny ten zapach jest. Chyba trzeba się drugi kaptur na odwrót rzucić, bo jest chłodno. Cześć Frejka, ale się ciągnie. Jeszcze drugi kaptur rzucę, bo się zaraz przeziębię w piździe, znowu będę to. Sama się obstrzyż. Waruj tam, Sonia, kurwa, co ci to interesuje? Czy jestem obstrzyżony, czy nie jestem obstrzyżony, kurwa. Czy ja się modlę, czy się nie modlę, czy co ja robię? Kurwa, psiura jakaś przyjechała. Dom se postawiła bez numeru domu i, i będzie mi się wpindalać w życie, czy ja się ostrzygę, czy ja się ogolę, kurwa. Co to za wieśniara? Waruj tam, Sonia.
<clears throat> Mi jeszcze mówi, że skończył z nimi te waśnie, kurwa. To ja chodzę i pierdolę głupoty im pod domem i do nich do pracy, czy oni. Jebane narcyzy, kurwa. Wyjeby nie ludzie. Freja, zostaw te buraki. Freja. Chodź, idziemy już. Raz. Chodź. Zjebany ryj. Przychodzi do mnie, żebym zakończył z nimi te waśnie, kurwa. Chodzi, sra, pierdoli. Ustrzyż się, obsraj się, kurwa. Umyj się, nie wiem co jeszcze, kurwa. Wypierdalaj stąd, zostaw, kurwa, nie twoje, nie ruszaj. Nam się należy. Nie waśnie, żeby z nim zakończyć. No pojebało cię. <clears throat> To ostatnio właśnie widziałem, słyszałem taką jedną chyba z najlepszych definicji narcyza. Jaki by problem nie był, on, on, on nie jest przyczyną problemu. I to jeszcze nie to, że on ma problem w człowieku, a to nigdy nie jest przyczyną problemu. I ty się musisz dla niego zmienić. Bardzo piękne. Waruj! Bardzo piękne to było. Stwierdzenie właśnie. Narcyz. Kim jest narcyz? Osoba, która non stop widzi problem, ale nigdy nie jest jego przyczyną. Waruj! Dostałem rachunki z P G E. Nadpłatę taką, z tego co widzę, że styczniowy rachunek mam z głowy, że mogę sobie nie płacić w styczniu rachunku za prąd. Dopiero w lutym. A i tak będę musiał teraz po dziesiątym zapłacić. Sonia, waruj! Kopa. Pojemy, człowieku.
Chodź, co ty tam znalazłaś już? E. To niech mnie wyleje, kurwa człowieku, to tam jest taka skiśnięta atmosfera. Jakie gówno tam jest, człowieku. Ja tam przychodzę do pracy, bo muszę, ale z chęcią bym sobie zmienił pracę. To takie w C B M-ie, kurwa, a to zła wiadomość. No zmuszony po prostu znowu się wysilić. I, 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 i znaleźć sobie... O, bateria załadowana. Podaj datę i godzinę, a nie, bateria załadowana. Chuje teraz pokażę. Ech. Wolniej. Nie czasu na głupoty. Jest trzecia. Pięć. Strzelam na to musiał, kurwa. Niech mąkę przestanie z Ukrainy kupować. Już chyba przestał zresztą. Na plus. Tak cały gmin sra naokoło, człowieku. Jebać ich. A ćpałaś się? Znowu? Cholera jasna. Nie ćpaj. Proszę latarkę. Aha. No mówię, wieśniaki, kurwa, do kwadratu. Trochę do sześcianu. Do kraja mogliśmy tamtędy pójść. Co ty robisz? Nie, dobrze nas prowadzi. Tylko nie te włosy, nie te klota. Waruj, Sonia. Gówno mnie obchodzi, co Krzysiek ma do powiedzenia. Niech se wary wyleczy.
I zaraz coś wymyśli, powiesz, że to moja wina jeszcze. Waruj. Zaraz sobie będę musiał wsówki do włosów kupywać człowieku. Aż mnie momentami irytują te włosy tak latające po twarzy. Spalić spaliłem, herbatę zaparzyłem w międzyczasie. Ruszaj dupę, zostaw to. Chodź. Ale nie dymi się, bo wygasło. Chyba nie, dymi się. Waruj. Z jakąś prostytutką mówi, że się wozi. Ja bym tak swojej siostry nie nazywał na jego miejscu, ale co zrobisz. Takie są fakty, czterech chłopaków to już prostytucja. O, bateria padła w telefonie, piętnaście procent. To już nie rząd. Nieład i nierząd. Waruj.
Bye bye.